Na podolskiej ziemi, wśród żyznych pól i lasów pełnych zwierzyny, leżała wieś Młyniska. Zrodzona z dawnych sporów o ziemię, rozkwitła dzięki pracy rąk ludzkich i opiece znamienitych rodów. Potok, który płynął przez jej parowy, niósł ze sobą echo młynów, od których wzięła nazwę. A kaplica i pałac świadczyły o ambicjach i wierze jej mieszkańców. Tu na kresach codzienność splatała się z historią, w rytmie polowań, uroczystości i wspólnotowych świąt. Młyniska były miejscem, gdzie tradycja spotykała się z nowoczesnością, a pamięć o przeszłości budowała dumę i tożsamość. Witam Państwa na moim kanale Kresy Mniej Znane. Jeśli spodoba się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, aby wiedzieć, kiedy wrzucę kolejny filmik. Można też wesprzeć mój kanał, za co z góry dziękuję. W dawnym powiecie trembowelskim, tam gdzie niewielki potok spływa ku Seretowi, rozłożyła się skromna wieś Młyniska. Strumień z pozoru niepozorny, za wsią nagle zapada się w głęboki parów, by z bystrą spadzistością torować sobie drogę ku większej rzece. Na tym odcinku, aż po ujście do Seretu, zachowały się ślady dawnych grobelek, cichych świadków czasów, gdy stały tu młyny wodne. To właśnie od nich wzięła się nazwa osady, której granice spotykały się z Kobyłowłokami, Budzanowem, Słobódką Janowską i Janowem.
Początki Młynisk nie były jednak spokojne. Ich narodziny wiązały się ze sporami o ziemię i poddanych, jakie toczyły się pomiędzy plebanem janowskim księdzem Samuelem Sobierajem, duszpasterzem pełniącym swój urząd w latach tysiąc sześćset pięćdziesiąt do tysiąc sześćset sześćdziesiąt dziewięć, a właścicielami Janowa. To właśnie oni nową wieś przy Kobyłowłockim trakcie, od wielu młynów na potoku Kobyłowłockim będących, Młyniska zwaną wystawili. W ten sposób osada zrodzona z konfliktu i ambicji stała się częścią dóbr janowskich. Od osiemnastego wieku losy Młynisk splatały się z historią znamienitych rodów. Najpierw Boguszowie, potem Skarbkowie, Baworowscy, Łosiowie i wreszcie Dunin-Borkowscy. Każdy z tych właścicieli pozostawił tu swój ślad, nadając wsi nowe oblicze i wpisując ją w szerszą opowieść o ziemi trembowelskiej. Młyniska, choć niewielkie, kryją w sobie echo dawnych sporów, pracy ludzkich rąk i szumu potoku, który nieustannie przypomina o młynach, od których wszystko się zaczęło. We wschodniej części Młynisk wznosił się niegdyś pałac, otoczony dużym, starannie utrzymanym parkiem, który miękko przechodził w pobliski las. Naturalne przedłużenie tej zielonej przestrzeni. Było to miejsce nie tylko reprezentacyjne, lecz także duchowe. Właścicielka Paulina z hrabiów Baworowskich Łosiowa, wdowa po Włodzimierzu Łosiu, ufundowała tu własnym kosztem kościół rzymskokatolicki. Przy świątyni utrzymywała kapelana, który mieszkał w pałacu i sprawował posługę dla okolicznej społeczności. Obok katolickiego kościoła istniała również drewniana cerkiewka Rusinów, sięgająca swą metryką osiemnastego wieku. Świadectwo wielokulturowości, współistnienia tradycji na tej ziemi. Historia pałacu, jak wiele dziejów kresowych rezydencji, naznaczona została dramatem. W grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, gdy właścicielką była hrabina Dunin-Borkowska, matka ówczesnego wojewody lwowskiego Piotra Dunin-Borkowskiego, budynek częściowo strawił pożar.
Ogień pochłonął pięć pokoi, lecz zdołano ocalić cenne zbiory i obrazy. A przyczyną tragedii były zaniedbania związane z ogrzewaniem, które w zimowym czasie okazały się zgubne. Ostateczny kres pałacu przyniosła druga wojna światowa. W jej zawierusze rezydencja została zniszczona, a z dawnej świetności pozostały jedynie fragmenty parku, ciche, zielone ruiny pamięci, w których wciąż rozbrzmiewa echo minionych epok. Gleba w Młyniskach była żyzna, podolska, sprzyjająca uprawom i gospodarce. Lasy otaczające wieś zachwycały urodą. Część z nich stanowiły majestatyczne dęby, dostarczające materiału budowlanego. Część zaś przeznaczona była na opał. W kniejach roiło się od zwierzyny. Zajęcy, saren, a także lisów. Nic dziwnego, że właśnie tutaj rozkwitała tradycja polowań, które w drugiej połowie dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku przyciągały uwagę prasy i lokalnych elit. Gazety prześcigały się w relacjach z tych wydarzeń. W lutym tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku doniesiono, że w Młyniskach w majątku hrabiego Jerzego Dunin-Borkowskiego odbyło się polowanie trwające trzy ostatnie dni stycznia. Pomimo ogromnych śniegów, piętnastu strzelców zdołało ustrzelić aż dwieście osiemdziesiąt sześć sztuk zwierzyny. Imponujący wynik, świadczący o bogactwie fauny w tych lasach. Wśród uczestników wymieniano znamienite nazwiska hrabiego Potockiego z Buczacza, hrabiego Michała Baborowskiego czy Seweryna Skrzyńskiego. Podobne relacje pojawiały się i później. W styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego informowano o polowaniu w lesie należącym do Piotra hrabiego Borkowskiego. Tym razem zdobyczą było dwieście zajęcy i dwa lisy. A całość prowadził dyrektor Załanowski. Takie wydarzenia nie były jedynie rozrywką. Stanowiły element życia towarzyskiego i prestiżu.
W Młyniskach działało koło strzeleckie, zrzeszające lokalne elity. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym jego członkowie wzięli udział w balu strzeleckim w Trembowli. Była to jedyna tak wielka i elegancka impreza w okolicy gromadząca ponad dwieście osób. Symbol wspólnoty i tradycji, która łączyła mieszkańców. Sama wieś pozostawała spokojna, oddalona od wielkich miast. Nie zasłynęła żadnym skandalem, który mógłby wstrząsnąć opinią publiczną Galicji. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym mieszkało tu czterystu osiemnastu Polaków i sto trzydziestu jeden Rusinów. Jedynym dramatem, jaki zapisał się w pamięci, była epidemia cholery w latach tysiąc osiemset czterdziestym szóstym do tysiąc osiemset czterdziestego siódmego, która pochłonęła wiele chłopów. W ich miejsce właściciel sprowadził nowych osadników z Polski, kontynuując życie wsi i jej rozwój. Chlubą Młynisk byli ich właściciele, a w szczególności hrabia Jerzy Dunin-Borkowski, którego śmierć w rodzinnym majątku dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset ósmego roku odnotowano z głębokim żalem. Pisano wówczas, że był jedną z najsympatyczniejszych postaci wśród naszego obywatelstwa. Człowiekiem, który łączył arystokratyczne pochodzenie z autentycznym oddaniem sprawom publicznym. Urodził się pierwszego października tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku na zamku w Dubiecku, w rodzinie arystokratycznej Dunin-Borkowskich, jako syn hrabiego Edwarda Kamila i hrabiny Laury z Krasickich. Edukację rozpoczął w Tarnopolu i Feldkirchu. Maturę zdał w Krakowie. Następnie studiował prawo na uniwersytetach w Innsbrucku i Wiedniu. W roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym po podziale rodowych dóbr objął majątek Gródek wraz z okolicznymi wsiami. A wkrótce potem powiększył swoje włości o dobra kasperoweckie.
Nie ograniczał się jednak do zarządzania ziemią. Wiele czasu poświęcał pracy społecznej i działalności publicznej. Budował szkoły ludowe i ochronki. Wspierał rozwój polskiej oświaty. Pełnił liczne funkcje. Tak oto był prezesem Wydziału Powiatowego w Trembowli, prezesem Trembowelskiej Kasy Oszczędności, posłem do Rady Państwa w Wiedniu, radnym Lwowa, delegatem Towarzystwa Kredytowego Ziemskiego, dyrektorem Towarzystwa Sztuk Pięknych, członkiem Zarządu Galicyjskich Kółek Rolniczych, prezesem Galicyjskiego Towarzystwa Leśnego, a także honorowym obywatelem wielu miast: Trembowli, Zbaraża, Janowa, Strusowa i Budzanowa. Odznaczony licznymi tytułami i orderami. Był cesarsko-królewskim szambelanem, kawalerem honorowym maltańskim oraz kawalerem papieskiego Krzyża Wielkiego Orderu Grobu Świętego. Podobnie jak jego stryjowie, Józef i Leszek, zajmował się literaturą. Pisał wiersze, nowele i artykuły społeczno-polityczne. Najwięcej czasu poświęcał jedynie heraldyce i genealogii. Był członkiem prestiżowych akademii i towarzystw heraldycznych we Włoszech i Niemczech. A w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym podczas zjazdu heraldyków w Paryżu wybrano go honorowym prezesem obrad. W tysiąc dziewięćset szóstym objął funkcję prezesa Lwowskiego Towarzystwa Heraldycznego. Był również fundatorem kościoła w Szczytowcach oraz kaplic w Gródku i na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie. Ostatnie lata życia spędził w cieniu choroby, a po stracie najstarszego syna ograniczył działalność publiczną. Spoczął obok niego w krypcie kaplicy Dunin-Borkowskich na cmentarzu Łyczakowskim. Świadectwie pamięci i ciągłości rodu. Ozdobą Młynisk była niegdyś kaplica łacińska, która początkowo należała do rzymskokatolickiej parafii w Janowie Trembowelskim, a później została włączona do parafii w Kobyłowłokach w ramach dekanatu trembowelskiego.
Jej początki sięgają roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego, kiedy to Paulina hrabina Łosiowa z wielkim oddaniem i własnym staraniem wzniosła w parku dworskim pierwszą świątynię drewnianą, obitą korą dębową, prostą, lecz pełną uroku. W roku tysiąc dziewięćset dwunastym powstała tu kaplica murowana, zachowana do dziś, choć w stanie daleko posuniętej ruiny. Jej wnętrze kryło zapewne jeden ołtarz, a w oknach lśniły witraże przedstawiające Najświętsze Serce Jezusa, Serce Matki Bożej oraz Ukrzyżowanie. Fragmenty tych barwnych obrazów światła przetrwały do naszych czasów. W świątyni znajdowało się także marmurowe popiersie Jarosława hrabiego Łosia, wykonane z kanadyjskiego marmuru i ustawione na postumencie, nadające wnętrzu powagę i majestat. Stylowa ta kaplica wpisywała się w średniowieczny nurt architektury, tak często spotykany w Galicji, surowy, a zarazem pełen symbolicznej siły. Była nie tylko miejscem modlitwy, lecz także świadectwem ambicji i pobożności właścicieli wsi. Po zakończeniu drugiej wojny światowej kaplica została zamknięta i przeznaczona na cele świeckie. Według niepotwierdzonych relacji mieściła się tu poczta, a później browar. Dziś pozostaje opuszczona. Jej mury kruszeją, a witraże tracą blask. Z dawnej ozdoby wsi pozostał jedynie cień, milczący świadek przemijania, który wciąż opowiada historię o wierze, pamięci i zapomnieniu. Prawdziwy rozkwit wsi Młyniska przypada na ostatnie lata przed drugą wojną światową. Relacje z wydarzeń w tej niewielkiej wsi pojawiały się wielokrotnie na łamach polskiej prasy, świadcząc o jej życiu kulturalnym i obywatelskim. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym szczególnie uroczyście obchodzono rocznicę Konstytucji trzeciego maja. Uroczystość miała wyjątkowy charakter. Połączono ją z poświęceniem nowo wzniesionego Domu Ludowego oraz wręczeniem dyplomów uznania zasłużonym działaczkom, pani Orkuszowej, kierowniczce szkoły oraz miejscowej nauczycielce, pannie Koziełównie.
I jak pisała prasa, nic zatem dziwnego, że Młyniska żyły myślą tej uroczystości długo przedtem, a przeżycia, jakich doznały w dniu obchodu, pozostaną im na całe życie. Do wioski oddalonej od zgiełku miejskiego tego dnia ciągnęły tłumy nie tylko z Młynisk, lecz także z całego powiatu. Drogi udekorowano, a ludzie przybywali w strojach narodowych. Jedni drabiniastymi wozami, inni bryczkami, nawet samochodami. Obecny był wojewoda tarnopolski, witany serdecznie przez dzieci, młodzież i dorosłych. Dla zgromadzonego czterotysięcznego tłumu odprawiono mszę świętą polową. Całe wydarzenie podsumowano słowami pełnymi dumy. Uroczystość trzeciego maja w Młyniskach napawa nas dużą otuchą, dumą i wiarą, prawdziwą w lud polski, który zdaje doskonale egzamin obywatelski, pojmując dobrze, jak ważną rolę w ogóle, a tu na ziemiach kresowych w szczególności spełnia. Tuż przed wybuchem wojny, w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, w świetlicy Związku Strzeleckiego zainstalowano odbiornik radiowy, pięciolampowy, najlepszej marki, zakupiony za czterysta złotych. Było to wydarzenie pierwszorzędnej wagi dla zbiorowego życia wsi. Inicjatywa wyszła od prezesa związku doktora dóbr Józefa Goryczki, który wraz z urzędnikami administracji i miejscowym nauczycielem pracował nad podnoszeniem poziomu kultury w Młyniskach. W tym samym czasie odbył się opłatek czytelni Towarzystwa Szkoły Ludowej. Dzieci szkolne wystawiły obraz sceniczny pod tytułem Cała Polska w Betlejem, reżyserowany przez panią Orkuszową. Uroczystość zakończono zabawą karnawałową, która przyniosła sto sześćdziesiąt złotych dochodu. Środki te planowano przeznaczyć na budowę dzwonnicy w Młyniskach. Były to chwile, w których wieś żyła pełnią wspólnotowego życia, łącząc tradycję, kulturę i obywatelską dumę. W cieniu nadchodzącej wojny Młyniska rozkwitały, jakby pragnąc zapisać w pamięci ostatnie obrazy radości i jedności.
Wybuch drugiej wojny światowej przerwał wszelki rozwój Młynisk, zamieniając codzienne życie w dramat przetrwania. Wieś, która jeszcze niedawno tętniła uroczystościami i wspólnotowym wysiłkiem, znalazła się w cieniu wojennej pożogi. Najtragiczniejsze wydarzenia rozegrały się w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. W dniach szóstego i siedemnastego lutego nacjonaliści ukraińscy z O U N U P A dokonali brutalnej zbrodni. Zamordowali czterdziestu Polaków, a większość polskich gospodarstw została ograbiona i spalona. Był to cios nie tylko w życie mieszkańców, lecz także w samą tkankę wspólnoty, która przez wieki budowała swoją obecność na tej ziemi. Po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym losy wsi uległy nieodwracalnej zmianie. Większość Polaków ocalałych z tragedii musiała opuścić Młyniska na zawsze. Odeszli, zabierając ze sobą pamięć o domach, polach i kaplicy, pozostawiając za sobą ziemię naznaczoną cierpieniem i pustką. I tak oto zakończyła się historia polskich Młynisk. Wsi, która jeszcze przed wojną była miejscem rozwoju kultury i wspólnoty, a w czasie wojny stała się świadkiem tragedii i rozpadu. Historia Młynisk, jak wielu kresowych wsi, została brutalnie przerwana. Druga wojna światowa przyniosła zniszczenie, a luty tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego zapisał się krwawą tragedią, mordem na polskich mieszkańcach i spaleniem ich domostw. Ci, którzy przeżyli, musieli opuścić wieś na zawsze. Pozostały ruiny kaplicy, fragmenty parku i echo dawnych uroczystości, które dziś brzmi jak odległy sen. Młyniska, niegdyś pełne życia, kultury i wspólnoty, stały się symbolem kresowego losu. Od dumy i rozkwitu, przez cierpienie aż po zapomnienie. A jednak pamięć o nich trwa jak potok, który wciąż płynie ku Seretowi, niosąc ze sobą historię ludzi i miejsca, które nie powinny zniknąć z naszej świadomości.